No to lecimy z odzyskiem miedzi z tego giganta. trzydzieści trzy kilogramy złomu, trzy słusznych rozmiarów uzwojenia, no i trochę przewodów. Jaki będzie finał tego odzysku, to się zaraz okaże, no ale mam nadzieję, że parę deko do swojego depozytu miedzianego dorzucę. A takiego cuda to ja jeszcze nie miałem, no i w sumie trafiło do mnie trochę przypadkowo, bo jak je zobaczyłem, to pomyślałem, że może szkoda takie urządzenie przeznaczać na odzysk, ale z drugiej strony, z tego co wiem, jest nie do końca sprawne. Konsultowałem to też z kilkoma osobami mądrzejszymi ode mnie w tych kwestiach, no i stwierdzili, że nie ma sensu szukać kupca, bo może to potrwać długo, więc lepiej przeznaczyć na odzysk i odzyskać zainwestowaną kwotę, która nie jest mała, ale o tym na koniec. No i dzisiaj się okaże, ile w sobie ma surowca wtórnego, no i zobaczymy, czy ten mój zakup się opłacał. A druga sprawa to ankieta, bo w niej osiemdziesiąt siedem procent głosujących też chciała zobaczyć odzysk z tego transformatora. Więc dokonam dzisiaj dzieła zniszczenia, jakby nie patrzył, i wydobycia najcenniejszego surowca, czyli miedzi. Jak widzę, on jest tutaj poskręcany. Na dole trzy śruby, na górze trzy śruby, trzynastki, więc postaram się najpierw to rozkręcić. Może uda się to jakoś rozłożyć, bo widzę, że tutaj ten stojan, powiedzmy, jest łączony. A nie chcę pochopnie nacinać najpierw tutaj tych uzwojeń, bo one są mocno poklejone, no i mogą później dość ciężko wychodzić. Dlatego najpierw rozkręcam, no i zobaczymy, czy on się jakoś rozejdzie i czy uda się właśnie te całe mm, uzwojenia wyciągnąć do góry i wtedy jakoś je rozbić młotkiem. Zobaczymy. Dobra, działam. Zobaczymy, czy to pójdzie. Jest naprawdę mocno zalakierowany i to nie tylko te uzwojenia, ale i tutaj wszystko lakierem oblane. No ale może się uda to ogarnąć jakoś bezproblemowo. Może ja go sobie położę. Będzie szybciej. O, wkrętarką raczej by nie poszło. Za bo jest naprawdę poklejone to wszystko. Dobra, jedna się rozkręciła. Dobra, pierwsza, pierwsza rozkręcona. No zobaczmy, czy później te śrubki powychodzą. No nie ma problemu. Dobra, to jadę z następną. Od dołu złapię, żeby przytrzymało. A od góry, a nawet klucz nie chce za bardzo wchodzić przez ten lakier. Czekajcie, może śrubokrętem trochę oskrobać, bo jest taka kropla tego lakieru.
Dobra. Poszło. O, teraz klucz pasuje. No. Klucz ze złomowiska też już nie pierwsze, pierwszej świeżości. Dobra, druga odkręcona. I jedziemy z trzecią. A będzie ząg, jak się okaże, że <laughs> uzwojenia są aluminiowe. No ale myślę, że w takich sprzętach raczej aluminium nie wkładają. Chociaż kto wie, w dzisiejszych czasach to wszystko jest możliwe. Dobra. Jedna strona odkręcona. Jeszcze jakieś tulejki są. Dobra, zobaczymy, czy to teraz wyjdzie. Zróbmy to tak. Powoli wychodzą. No ale nie wszystkie. Jeszcze może się uda trochę. O, o będzie, będzie z nim roboty. Czekajcie, spróbuję tutaj tym. Hmm, gdzieś tu mam. Spróbuję wybić ją bardziej. No widzicie, już się zaczyna rozchodzić ta góra. Także może nie będzie tak tragicznie z nim. Czekajcie, spróbuję wybić tą śrubę. O, całość się rozchodzi. No ale co z tego, jak te śruby tu w środku trzymają, bo tu są jeszcze takie blaszki właśnie pionowe. Mm, kombinerki. Nie chce być tak, to może wyjdzie tak. Dobra, jedna wylazła. Wylazła. I ta najgorsza. Zawsze jedna musi się taka trafić. No. Ciężko, panie, ciężko. No i nie chce wyjść. Jaka zołza. Dobra, spróbuję ją jeszcze wykręcić. No mówię, będzie bardzo ciekawy odzysk.
Dobra, spróbujmy. Od drugiej strony. Dobra. Wylazło. O i pierwszy złom też już wyszedł. O, dobra. No. Chciałbym to zrobić szybko i sprawnie, ale wiecie jak to jest. Jak jest szybko i sprawnie, to później wychodzi zupełnie odwrotnie. Dobra. Góra zdjęta. Tu jest jakiś bakielit, czy coś w tym stylu. Dobra, no i tak. Patrzcie. Te uzwojenia są nasadzone na to. Więc może jakby dołu nie odkręcał. Hmm. No ale to chyba nie ma innej możliwości. Dobra, odkręcam dół i zobaczymy, co się wtedy pokaże. Ok, dół rozkręcony. I też tutaj te blachy wychodzą bez problemów. Od razu do wiaderka na złom. Złomu się zbiera. Tu jeszcze muszę odbić też ten bakielit czy coś w tym stylu. O. No i dobra. Wychodź, wychodź, wychodź. Dobra. Na bok. No i teraz teoretycznie to się trzyma tylko na tym lakierze, którym jest to wszystko oblane. Zobaczmy, czy się uda to jakoś rozdzielić. O, dobra. Jedno uzwojenie, drugie i trzecie. Dobra, teraz sobie poobcinam te przewody. Tutaj. Chociaż jakby naciął tu i tu, to wydobył w całości, ale to bez sensu chyba. Obcinaczki takie grubszejsze by się przydały. Mam. Oj, to jest wszystko tak sztywne, że dajcie spokój. Dobra, postaram się to przeciąć. O, tym to nie pójdzie. Trzeba będzie to poodcinać chyba brzeszczotem. Tak będzie najszybciej. No dobra, można wrzucić to na imadło. Po kolei najpierw poobcinać przewody, które wychodzą z tych uzwojeń, no a później wybić ten środek, ten rdzeń stalowy. Dobra, zobaczymy, jak to pójdzie. No dobra, zobaczymy, czy mój patent zadziała. Wkręciłem go sobie tak w poprzek i zobaczymy, czy to się uda wybić. No coś tam idzie.
O, wychodzi. O. Ścisnę trochę mocniej. Dobra. Wezmę młotek i przecinak. Takimi cieńszymi paskami wychodzi nawet gładko. O, patrzcie. Pierwsze wylazło. O, a się przecinak sklinował, a że zrobiony z drutu. O, teraz już jest. A wystarczy, że część wyszła. Dobra. Okej, nawet gładko. Nie jest źle, moi drodzy. Myślałem, że będzie gorzej. O, aluminium. Gitara. Kolejny surowiec. A gorzej jak się okaże, jak tutaj <laughs> jest aluminium i będzie wielki ząg. E, aluminium tu. Dobra. Siedzi. Został tylko plastik i przewody. Poczekajcie, spróbuję tutaj naciąć delikatnie. O. Taka taśma, folia czy coś. Też zalakierowana. Dobra, schodzi kombinerki. E, schodzi ładnie. Obawiałem się tylko tego, żeby to się nie rwało, wiecie, nie szarpało jakoś. O, ładne. Co, robimy chwilę prawdy? <laughs> Robimy, co tam? I nie no. W tym miedziucha na pewno, to i wre-, wreszcie też będzie mieć. Także jest dobrze. O, tu się troszeczkę poszarpało. O, dobra. No, muszę wam powiedzieć, jestem bardzo, bardzo ciekawy, ile tej miedzi tu w środku będzie. Trzeba podważyć. O, dobra. Schodź. O. Dobra, jest. Jest to, że poklejone to nic. Jak się ten plastik ze środka wyjmie, to ja już nic z tym nie będę robił, bo mi nigdy na skupie nie robili problemów. Jak jest miedź tak właśnie z transformatorów poklejona lakierem czy innym dziadostwem, no bo w końcu jest liczona jako miedź miks, tak? A nie jakaś błyszcząca czy Milbera, bo to wiadomo, że tam już jest ten towar bardzo czysty. No a tutaj niestety nie jest. Dobra, zeszło. Bardzo ładnie, taka płachta zeszła. Teraz te przewody. O, tu ładnie. Tu ładnie. Spróbuję to naciąć, tu wytnę, bo to będzie do obrobienia. Uwaga, uwaga na oczy.
O, bardzo ładnie. Jest, to będzie do obrania. I jeszcze ten tutaj. Może tak? Bo wiem, że ten zakup piły szablastej to strzał w dziesiątkę. A, jeszcze jeden. Ok. I kolejny będzie do obrobienia. Tutaj to linka miękka. No i dobra. Mogę to wyciągnąć. I teraz chyba trzeba iść na pieniek i ten plastik ze środka wybić. No to idziemy. Najpierw spróbuję delikatnie po dobroci. Może się dobrze podda. No i jakoś idzie. Najgorzej to będzie ze środka, ale no mówię, polakierowane jak dobry parkiet. Ale jedna strona. Jeszcze resztki folii. I z drugiej strony. O. No, lepiej śrubokrętem tu podważyć. O. Okej, i z drugiej strony. I może wyjdzie. Rant chciałbym zbić. Może ładnie uda się ze środka wystukać. No, ma chęć, a nie ma ochoty. Dobra, trudno. O, kruchy taki jest dość... Nie jest plastyczny, bo te plastyczne są najgorsze, bo się gną, a ten ładnie pęka i wychodzi. Dobra, z drugiej strony. Okej. No i wyszło. Jeszcze jakieś resztki tej folii. No i dobra, i mam taki kawał miedzi w miksie. To wszystko jest lakier, zobaczcie. O, w ręku czuć trzy i pół kilograma. Tak mi się wydaje. No dobra, to lecę tak z pozostałymi.
Ok, uzwojenia wyciągnięte, wstępnie oczyszczone. Ja teraz muszę <laughs> dokładnie oczyścić sobie stanowisko pracy, bo jeszcze są przewody i tutaj najprawdopodobniej będzie miedź błyszcząca. Końcówki chyba są mosiężne, też do odcięcia. No i jeszcze tutaj trzeba będzie tą osłonkę zieloną też pozdejmować z tych drutów. No i będzie można podsumowywać temat. Myślę, że nie stracę na tym zakupie i coś jeszcze zarobię, ale najważniejsze jest to, że sporo miedzi wpadnie do mojego depozytu w drodze do jednej tony. I wielkimi krokami zbliżam się do końca. Muszę Wam powiedzieć, że te wszystkie końcówki, czy te przy tych czarnych przewodach, czy te przy tych, wszystkie są miedziane. Miedź pobielana, ale może spokojnie iść jako miks, tak jak reszta. Tylko poddzielam sobie od tych przewodów, bo to będzie fajna miedź błyszcząca. I zaraz je odizoluję. No i będzie można podsumować ten odzysk. Oczywiście przy podsumowaniu <laughs> powiem Wam, ile mnie kosztował ten transformator. Tak jak mówiłem, nie kosztował mnie mało. No i okaże się, czy zakup po odzysku się zwrócił, czy się nie zwrócił. Myślę, że się zwrócił, no ale jak będzie dokładnie, to się okaże. No i oczywiście też zobaczymy, ile tej miedzi wpadnie do mojego depozytu. Wrzucę Wam na koniec też grafikę, ile tej miedzi w depozycie jest, bo tak prosiliście, żeby na koniec filmu właśnie wrzucać jakąś tablicę informacyjną odnośnie tego mojego depozytu. No, ostatnio słabo rośnie, bo mało było miedziowych odzysków, ale mam nadzieję, że będzie więcej teraz, bo szykuję bardzo fajne porównanie teraz trzech różnych silników, małych silników, nie jakichś większych, ale jeden będzie bardzo, <laughs> może nie bardzo stary, ale stary, jakiś rosyjski, będzie silnik z pralki i jeszcze jakiś tam trzeci, ale to wszystko następnym razem. Teraz już nie będę wyciągał korowarki, bo ta izolacja jest dość miękka, szybko ponacinam, wydobędę tą miedziuchę, no i jedziemy do podsumowania. Trzeba wiosłować do brzegu, jak to mówią. No i dobra.
Jeszcze tylko Wam powiem, że e, odnośnie tej sztabki srebra, którą zrobiłem, e, pojechała już, ale jednak nie pojechała do Sefiny. E, pojechała gdzie indziej, pojechała do Krakowa, do Smoczej Mennicy. E, no i zobaczymy, na co uda się tą sztabkę wymienić. Bardzo mi pomógł w tym Złoty Bazyliszek, na którego kanał zapraszam. Link oczywiście zostawię w opisie. A kontakt do Złotego Bazyliszka właśnie podpowiedział mi <laughs> Artur z kanału Artur K dziewięćdziesiąt dwa, bo oni tam mają ze sobą stały kontakt. No i postanowiłem właśnie tak e, zrobić. Zobaczymy. E, a dlaczego Smocza Mennica? No Smocza Mennica dlatego, bo tam od czasu do czasu właśnie srebrne monety kupuję i też mam dobre... O, okej. Też mam dobre doświadczenia z nimi. No i jest to mennica. Nie y, zakład, który zajmuje się e, przerobem srebra, a mennica. No i stamtąd zawsze mi przychodzą bardzo fajne monetki. No dobra, jeszcze dwa te krótsze zostały. I tutaj parę deko błyszczącej miedziuchy będzie. Dobra, moi drodzy, zaraz widzimy się przy wadze. A ja sobie to szybko dokończę i zobaczymy, jak to dzisiaj wyszło. No to lecimy z podsumowaniem, bo aż mnie skręca z ciekawości. Na początek standardowo złom, taruję wiadro i zobaczmy, tego to sporo zostało. No dziewiętnaście i pół kilograma. Niech się waga ustabilizuje. U mnie taka sieczka po siedemdziesiąt groszy, czyli trzynaście złotych sześćdziesiąt siedem groszy. Zapisuję i lecimy z kolorami. Taruję wagę, bo pierwsze aluminium, całe sto pięćdziesiąt osiem gramów po pięć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Zapisuję. Miedź błyszcząca czterysta dwadzieścia dwa gramy po trzydzieści pięć złotych i dwadzieścia groszy, czternaście złotych osiemdziesiąt pięć groszy. Zapisuję. No dwadzieścia dziewięć złotych i trzydzieści jeden groszy. Dużo jeszcze brakuje do opłacalności. No ale zobaczmy, co nam powie ta miedź wydobyta z uzwojeń. Tu układam te resztki, które poodcinałem, te końcówki. I pierwsze uzwojenie cztery trzysta pięćdziesiąt sześć, drugie osiem dwieście dziewięćdziesiąt sześć i trzecie dwanaście sto sześćdziesiąt dwa. Ja sprzedaję taką miedź w miksie po trzydzieści dwa złote. To jest trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych i dwanaście groszy za samą miedź.
Po zapisaniu to jest czterysta osiemnaście złotych i czterdzieści trzy grosze. No i wszystko jasne. Teraz mogę Wam już powiedzieć, że jestem jakieś trzydzieści procent do przodu, bo w ten transformator zainwestowałem trzysta złotych, ale się opłacało. Ktoś nawet w komentarzu pod poprzednim filmem tak stawiał. Ok, miedź zasila depozyt, a ja teraz zrobię jego aktualizację. Dzisiejszy urobek przerzucam do wiaderka, w którym jest tyle. No i zobaczymy, ile dorzucam do całej puli. Ok. Pierwsze co, to trzeba wytarować wagę i postawić całą miedź. To jest szesnaście kilogramów czterysta czterdzieści dwa gramy, a w sumie to jest tyle. Trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku.